Hej, hej. Siedzę na swoim ulubionym drzewie. Dzisiaj niedzielna przebieżka. Jest pięknie, super słońce, temperatura powietrza. Żyć nie umierać. Polecam. Aktywność fizyczna to jeden z najlepszych sposobów na pozbycie się stresu, lęków, strachu. A tego strachu nie brakuje. Widzę ostatnio, od ponad 2 lat większość ludzi żyje w ciągłym strachu, lęku. Oczywiście podsycanego przez media. Przez ostatnie 2 lata podsycane panującą rzekomo zarazą. Nagle zaraza przestała istnieć. Jest wojna i tak ciągniemy ten strach, lęk. Oczywiście jest to bardzo na rękę rządzącym, nie tylko Polską, ale światem. Dlatego, że najlepiej zarządzać ludźmi poprzez strach, lęk. Ludzie są wtedy sparaliżowani. Na wszelkiego rodzaju zarazy, wojny można zrzucić wszelkie niepowodzenia władz. Zobaczcie, co się dzieje. Mówi się, że inflacja rośnie przez wojnę na Ukrainie, że cena paliw jest przez wojnę na Ukrainie, że nasza waluta przez wojnę na Ukrainie, wyższe ceny w sklepach przez wojnę na Ukrainie. Ale trzeba sobie zadać pytanie, co się wydarzyło przez ostatnie 2 lata. Ile miliardów złotych wydaliśmy na coś, co nagle się skończyło w momencie wybuchu wojny na Ukrainie? Zadajcie sobie to pytanie. I tak w kółko, w kółko. Wszystko przez lęk, strach wywoływany głównie przez media. Media, zauważcie, co wyprawiają w tej chwili. Na każdym kroku. Wojna, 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 okrucieństwo, przemoc, nawoływanie do nienawiści. Ja rozumiem. Też jestem wrogiem w tej chwili tego najeźdźcy. Bardzo mi się to nie podoba i liczę na to, że jak najszybciej to się zakończy. Natomiast to, co zrobił Facebook, nie wiem, czy doczytaliście, zgodził się na krzewienie nienawiści w stosunku do armii i przywódcy kraju, który najechał na Ukrainę. Wprost wręcz napisał, że godzi się na słowa o zabójstwach, morderstwach skierowane właśnie do tych osób.
Trzeba się zastanowić, w jakim kierunku my idziemy. Oczywiście głównie wymienił Facebook kraje, które mogą posługiwać się mową nienawiści. I zgadnijcie, kogo to dotyczy. Oczywiście dotyczy to krajów ościennych Rosji, Ukrainy. Tu próbują w naszym kociołku nas jeszcze bardziej wciągnąć w wojnę, która na dzień dzisiejszy nie toczy się jeszcze u nas. Ale już jest stan jakby wojny w Polsce. Cały czas podsycany z każdej strony. Polskich mediów, mediów zagranicznych. Jak kiedyś napisałem, poklepywanie po plecach z jednoczesnym wpychaniem w wojnę. Nie jest to nam wcale do niczego potrzebne. Na dzień dzisiejszy jest nam potrzebny spokój, potrzebny nam <clears throat> potrzeba zajęcia się własnymi sprawami, własnymi pasjami, zarobkowaniem, bo w momencie, kiedy będziemy zarobieni, bogatsi, majętni, czyli silniejsi, będziemy mogli stawiać czoła wyzwaniom, chociażby takim jak pomoc uchodźcom z Ukrainy. Bo tylko możemy im pomóc wtedy, kiedy będziemy sami silni. Na dłuższą metę, jeżeli będziemy się osłabiać, to nie wypali. Także starajcie się nie żyć w tym lęku. Nie oglądajcie non-stop tych przekazów w mediach. Pamiętajcie, że one często są zmanipulowane po prostu. Czy celowo, czy też nie. Mnóstwo nadinterpretacji, mnóstwo niedomówień, niesprawdzonych wiadomości. Ale jak będziesz się tak karmił każdego dnia przez kilka godzin, albo właściwie 24 na dobę, bo ludzie już potrafią w nocy siedzieć, obserwować, co tam się dzieje na Ukrainie, czy w Ukrainie. To jest tylko i wyłącznie droga do paraliżu twojego, do depresji, do stanów lękowych. Zaniedbasz siebie, rodzinę, pracę i nie będziesz zauważał tego, co jest najważniejsze. Tego, co przy okazji tej wojny ci robią. Z twoją gospodarką, swoją firmą, jak cię ograniczają, jak ci umyka twoja wolność i suwerenność osobista. Państwowa też.
Dlatego trzeba wyłazić, biegać, pływać, spacerować, nie wiem, pracować w ogródku, zająć swoją głowę czymś produktywnym, wartościowym i się nie bać. Powiedziałem w ostatnim moim odcinku, nastawiać się mentalnie na wojnę. Tak, ale się nie bać. Mieć to z tyłu głowy, ale nie żyć w lęku i strachu. Obserwować, analizować, wyciągać wnioski. Życzę Wam miłego dnia. Cześć.